Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Trójce roliny doniczkowe. Masz je w domu? Trudno wyobrazić sobie mieszkania bez rolin. Kwiaty nie tylko okreska lwiaj i upiększaj wnętrza, ale te kreska oczyszczaj powietrze. Ma bo kto wie, kreska niektóre popularne gatunki powinny być hodowane ze szczególnością kreska noci, gdy kreska zawiera i toksyczne substancje niebezpieczne dla zdrowia. Warto wiedzieć, które roliny nale kreska do trujących, by zapewnić bezpieczeństwo domownikom, szczególnie dzieciom i zwierzętom. Najpopularniejsze roliny uprawiane w domach CZ to pochod z krajów tropikalnych i niestety, hopikne, mog okazać się niebezpieczne dla zdrowia. W rodowisku naturalnym zawarte w nich substancje trójce zabezpiecza je przed uszkodzeniami czy zjedzeniem przez zwierzęta. Innymi słowy, to mechanizmy obronne rolin. Jeśli w domu znajdź się takie okazy, nale kreska Y pamięta, by wszelkie prace pielęgnacyjne, jak przesadzanie czy przycinanie, wykonywa w rękawiczkach, a tak kreska E zabezpieczy je przed zasigiem dzieci i zwierząt. Szczególnie nara kreska one na zatrucie koty, które lubi spacerować po parapetach i obgryza licie rolin. Anturium to popularna rolina doniczkowa o ozdobnych liciach oraz okazałych, kolbiastych kwiatostanach. Zarówno pędy jak i licie anturium zawierają niewielki lotrójcych dla CZ bowieka kryształków szczawianu wapnia. W kontakcie ze skór CZ to wywołuje wysypk, a w przypadku popknięcia mokreska E doj do obszku warg, języka i gardła. Potarcie oczu deboni, na której pozostały resztki tej substancji, grozi zapaleniem spojówek. Na SZCZ, CST kreska E nie trucizny w sokach roliny jest niewielkie, a nieprzyjemne objawy zazwyczaj szybko mijaj. Bluszcz doniczkowy.
Wszystkie CZ, ci bluszczu S trójce dla ludzi, a to za spraw saponiny oraz cyklaminy zawartych w soku tej kreska eroliny. Substancje te działają kreska nicu na skórę oraz spojówki oczu, a przypadkowe spokreska ycie mokreska e prowadzi do zaburzeń i zatrzymania oddechu, gorczki, halucynacji, odrętwienia i wymiotów. Cyklamen perski. Ta popularna rolina o pięknych kwiatach, zwana potocznie fiopkiem alpejskim, tworzy podziemne bulwy zawierające toksyczne substancje. W przypadku spokreska ycia, wywołuj nudności, wymioty, biegunk, zawroty głowy i drgawki. Na SZCZ, CTCZ, ci roliny S ukryte pod ziemi i rzadko mamy z nimi styczno, jednak nale kreska Y by bardzo ostro kreska nym podczas rozmna kreska ania roliny przez podział bulw. Przy pielęgnacji konieczne BDR kawiczki, ponadto w kreska adnym przypadku nie wolno zbli kreska AD boni do ust, a po rozsadzeniu nale kreska Y dokładnie umrc. Datura. Datury jest szczególnie uwielbiane za piękne kwiaty w kształcie TRBek. Ich uprawa najczęściej prowadzona jest w donicach, a latem zdobi te kreska ogrody i tarasy. Na zimę by przeniesione do miejsc cieplejszych, zabezpieczonych przed mrozem. Niestety wszystkie CZ, ci tych rolin zawieraj trójce alkaloidy, mokce wywoła palpitację serca, konwulsje i halucynacje. W dół-kreska ej dawce S śmiertelnie niebezpieczne, a w skrajnych przypadkach zatrucie datur mokreska E wywoła PCZK. Dieffenbachia. Dieffenbachia jest cechatnie uprawiana ze WZGL na ozdobne licie, ale niekiedy mokreska et kreska zakwitn. Podobnie jak u anturium, za toksyczno odpowiada kryształki szczawianu wapnia, czysty kwas szczawiowy i rozpuszczalne szczawiany oraz sok trawienny powodujący rozpad białek.
Wybywajcy z roliny sok mokreska E wywoła zapalenie skóry, objawiające się zwłódzeniem, pieczeniem i pęcherzami. Spokreska jakiegokolwiek fragmentu roliny wywołuje mdłości, biegunk, zaburzenie rytmu serca, a nawet parali kreska. W języku angielskim Dieffenbachia określana jest jako dumbcane, co oznacza nie ma trzcina, zatrucie ni bardzo dotkliwie podrakreskania strony głosowe i mokreska E prowadzi do utraty zdolności mówienia, nawet do 10 dni. Gwiazda betlejemska, poinsecja. Poinsecja to rolina szczególnie popularna w okresie bokreska ego narodzenia. Mało kto zdaje sobie spraw z tego, kreska e biały sok mleczny wybywajcy po uszkodzeniu pedu jest trójcy. Wywołuje on podrakreska skóry, a czasem objawy astmy alergicznej. Wybywanie toksycznej substancji mokreska na powstrzyma sp bukujcecie bwot miejsce, gdzie PD zosta popcity, a następnie smarujce je sproszkowanym wglem. Kontaktu z poinsecji powinny unika przede wszystkim osoby uczulone na lateks. Skrzydłokwiat. Skrzydłokwiat to rolina, która powinna znaleźć się w dym domu. Poza tym, że posiada okazabe licie i kwiaty, to oczyszcza powietrze ze szkodliwych toksyn. Dobrze jednak wiedzie, kreska E w liciach znajduj się trójce dla CZ bowieka szczawiany wapnia, które mog podra kreskania skóry i oczy. Nale kreska Y uwa kreska A, aby przez przypadek, CZ, ci tej roliny nie dostaby się do ust dzieci. Grozi to podrakreska nieniem, luzówki jamy ustnej i przewodu pokarmowego, a tak kreska E obszkami górnych dróg oddechowych. Co zrobi, gdy trójca CZ roliny dostanie się do jamy ustnej? Przede wszystkim przebłukaj odwod lub mlekiem i wypluj. W przypadku popknięcia zalecane jest wywobanie wymiotów oraz picie do kreska e ilości wody, co rozrzedzi trucizn i pomokreska e wydali od z organizmu.
Przy silnym zatruciu konieczny jest kontakt z lekarzem.